Ale proszę Państwa, chcę powiedzieć, że wiadomo, księżniczek jest bardzo wiele.
Mhm.
Błaznów też się kilku znajdzie. Ale przygotujcie się na to, że królowa, no może oprócz mojej żony, jest tylko jedna. I przed wami trzęsienie ziemi. Kto? Doda! A czy wy czy wiecie w ogóle, że kobiety też mogą nosić e, te, pewnego rodzaju kalesony, na przykład leginsy?
No to Michał...
Ale temat sobie wybrałeś.
Czy macie? Czy macie?
Michał, naprawdę uważasz, że zdradzimy to, czy mamy kalesony w
Kobiety noszą rajstopy.
No kalesony może nie, ale leginsy może macie.
taką noc?
Bo ja powiem ci, że ja za każdym razem patrzę na was i nie mogę tego znieść. Mnie jest wtedy bardziej zimno mimo kalesonów.
Wyobraźcie sobie, że ten temat jest ciekawy, ale ja mam dużo ciekawszy temat. W co ubrana jest teraz Doda? Co wy na to?
Ja myślę, że jest drogo! Dajesz!
World, the time has come to. World, the time has come to. The time has come to. World, the time has come to. My finger is on the button.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Happy New Year!